Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Testowane przez Wiadomości Kosmetyczne. Dziś będzie bardzo relaksująco i odprężająco, ponieważ zaprezentuję Państwu nową linię kosmetyków Natural Home Spa, którą wymyśliła, stworzyła oraz oferuje w swoich drogeriach sieć drogerii Natura. Linia Natural Home Spa to dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Oprócz tego opakowania z recyklingu. Te produkty, dzięki temu, że mają ciekawy dobór naturalnych składników, też wyjątkowo pięknie i powiedziałabym jednak intensywnie pachną. Ale to dobrze, ponieważ warto pamiętać, że jednym z elementów rytuału spa jest właśnie aromaterapia. Więc wybierając z jednej z tej linii, o których zaraz szczegółowo opowiem, warto podążać za swoim nosem i wybrać te produkty, które najbardziej pasują naszym gustom. Pierwsza linia to rytuał hammam. Jest to tradycyjny zabieg oczyszczająco-odżywczy od wieków stosowany, praktykowany w łaźniach tureckich i marokańskich. Składniki aktywne zawarte w tej linii to olejek eukaliptusowy, oleje ze słodkich migdałów, olej z orzechów makadamia, kokosowy i arganowy oraz kofeina. Zapach jest kojący, orientalny, nawet taki drzewny, dymny. Wyczujemy nutę nektarynki, indyjskiego jaśminu i piżmu. Dzięki temu poczujemy się naprawdę zrelaksowani. W kolekcji Rytuał Hammam znajdujemy cztery produkty, tak jak w pozostałych liniach. Jest to nawilżające mydło w płynie, odprężający żel pod prysznic, ujędrniający peeling cukrowy oraz ujędrniający balsam do ciała. Rytuał ajurweda to wywodzący się z Indii starożytny rytuał holistyczny, który regeneruje i odpręża.
Jest to w myśl takiej filozofii mądrego życia, czyli dbamy nie tylko o nasze ciało, ale też i o ducha. Składniki aktywne zawarte w kosmetykach z tej linii to olej ze słodkich migdałów, olejek pomarańczowy i woda różana. Zapach jest korzenny, drzewny, z wyczuwalną nutą wanilii, cynamonu, a także mchu i piżma. Oczywiście koi, relaksuje i przywraca harmonię ciała i duszy. Czyli samo dobro, same przyjemności. A w składzie tego rytuału ajurweda również cztery produkty, czyli nawilżające mydło w płynie, kojący żel pod prysznic, regenerujący peeling cukrowy do ciała oraz regenerujący balsam do ciała. Kolejny rytuał, rytuał minerały morskie. To mnóstwo dobrodziejstw z Morza Martwego, składniki aktywne. Jest to rytuał rewitalizująco odświeżający. W skład tej linii również cztery produkty: nawilżające mydło w płynie, odżywczy żel pod prysznic, odżywczy peeling solny oraz rozświetlający balsam do ciała. Jeśli chodzi o składniki aktywne, również tutaj mamy oleje, olej z awokado i słodkich migdałów, ekstrakt z aloesu oraz sól i błoto morskie. Zapach jest orzeźwiający, taki regenerujący, który pobudzi nasze zmysły i sprawi, że poczujemy się lepiej oraz poczujemy rzeczywiście te dobre fluidy płynące z Morza Martwego. Podsumowując, linia Natural Home Spa to trzy bardzo ciekawe linie, każda inna. Wyróżniają je naturalne składniki, unikalne składniki, naprawdę bardzo ciekawie dobrane. No i zapach. Naprawdę te produkty wyjątkowo pięknie pachną. Można wybrać swoim nosem, która z tych linii najbardziej nam odpowiada. Myślę, że warto zwrócić uwagę również na peelingi, które wchodzą w skład każdego, każdej linii. Tutaj nazywamy je rytuałami. Mamy peeling solny i peeling cukrowy. Ja uwielbiam takie peelingi, bo to jest prawdziwe, tu mamy akurat balsam, bo to jest prawdziwe dobrodziejstwo. Prawdziwe dobrodziejstwo, bo wiemy, że to są naturalne takie mm, granulki, cząsteczki, które doskonale mm, i naturalnie nam zetrą ten martwy naskórek, więc warto zwrócić uwagę, robiąc zakupy w drogeriach Natura, właśnie na tą linię Natural Home Spa.